Dzisiejszym tematem będzie regulacja glukozy we krwi. Regulacja glikemii, czyli właśnie tej glukozy we krwi, jest bardzo częstym problemem, którego doświadczają osoby, które dbają o zdrowie, ale też te, które mają problemy z odchudzaniem albo z samopoczuciem po posiłkach, zmęczeniem po posiłkach, albo na przykład jeżeli dłuższy czas nie jedzą, po prostu czują się rozdrażnione, mają bóle głowy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj te, to są dwie strony medalu, tak? Z jednej strony mamy insulinooporność, cukrzycę typu drugiego, a z drugiej strony mamy hipoglikemię, czyli zbyt niski poziom glukozy we krwi. I tutaj opowiem też troszeczkę o badaniach, o krzywej glukozowo-insulinowej, którą mnóstwo osób wykonuje, o jej interpretacji i o innych badaniach, które warto wykonywać. Pod względem insulinooporności czy problemów właśnie z cukrzycą typu drugiego, tutaj oczywiście badamy sobie standardowo po prostu glukozę i insulinę, koniecznie z insuliną na czczo, bardzo polecam badać też insulinę, ponieważ glukoza reaguje na stres, ale też na aktywność fizyczną. To znaczy na przykład ktoś ma problemy z glukozą, która jest zbyt wysoka na czczo, ale yy, na przykład na badanie szedł dziesięć minut piechotą i już glikemia się obniży. Z drugiej strony ktoś bardzo się stresuje pobieraniem krwi, miałby glikemię na czczo powiedzmy osiemdziesiąt pięć miligramów na decylitr, yy, ale się bardzo mocno stresuje i ta glikemia troszeczkę podskoczyła gdzieś tam pod górną granicę i może tutaj być jakiś problem już w wynikach. Insulina tak mocno nie reaguje. No i też insulina jest też takim dobrym wyznacznikiem tego, czy rzeczywiście jakieś tutaj problemy mamy. Ja też w insulinooporności bardzo polecam badać szczególnie trójglicerydy. Oczywiście są jeszcze inne rzeczy, o których zaraz powiem, jak hemoglobina glikowana, czy też krzywa glukozowo-insulinowa, ale od tego zaczniemy. Pod względem samej glukozy na czczo obecnie zaleca się, żeby ona na pewno była poniżej dziewięćdziesięciu miligramów na decylitr dla najlepszego zdrowia i długowieczności. Coraz to nowsze badania, które też u siebie na przykład na Instagramie czy na newsletterze wstawiam, pokazują, że glikemia powyżej dziewięćdziesięciu na czczo już wpływa na zmiany w mózgu negatywne, więc idealnie jest poniżej dziewięćdziesięciu. Wiadomo, standardowo norma jest do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Taką insulinooporność, cukrzycę już dopiero powyżej stu dwudziestu pięciu, stu dwudziestu sześciu się diagnozuje na czczo. Na pewno, jeżeli ktoś ma wynik sto pięć, sto dziesięć, to już jest zdecydowanie coś, co warto, o co warto na pewno zadbać i sobie z tym radzić. No i druga kwestia insuliny. Norma dla insuliny jest od dwóch i pół, powiedzmy tam od trzech do dwudziestu, praktycznie pięciu, niecałych dwudziestu pięciu, więc jest bardzo szeroka. Takie normy funkcjonalne mówią, że insulina idealnie jest poniżej pięciu na, poniżej pięciu na czczo, a na pewno powinna być jednocyfrowa. Jeżeli ktoś ma insulinę dwadzieścia, to już bardzo często jest też problem z insulinopornością. No i następne badania to jest, tak jak mówiłem, trójglicerydy. W insulinooporności, w cukrzycy typu drugiego trójglicerydy bardzo mocno się podnoszą, co przyczynia się do zespołu metabolicznego, problemów z ciśnieniem krwi, z masą ciała, ale też bardzo mocno ze stłuszczeniem wątroby. Ja trójglicerydy polecam kontrolować, po-, trzymać poniżej stu, to bardzo mocno dobry jest wyznacznik tego, jak właśnie mamy kontrolę czy glikemii, czy innych rzeczy takich zdrowotnych. Co ciekawe, podczas odchudzania trójglicerydy mogą się podnieść, ponieważ są uwalniane z tkanki tłuszczowej i to może jak najbardziej wystąpić na jakiś okresowo.
To wtedy jakby musimy zwracać na to uwagę, że jesteśmy w okresie redukcji, czy nasz klient na przykład jest w okresie redukcji. No i hemoglobina glikowana. Hemoglobina glikowana, yy, tutaj normy są no, powyżej sześciu, powiedzmy, że diagnozuje się problemy z cukrzycą i insulinoopornością. Normy są do pięciu i pół, ale tak naprawdę yy, idealnie, naprawdę najlepiej zaleca się, żeby te, ta hemoglobina glikowana była poniżej pięciu. To już myślę, że jest taka dosyć niska, funkcjonalna norma. Myślę, że jak tam jest pięć dwa, pięć trzy, to jeszcze nie jest jakiś tam duży problem. Yy, czym jest w ogóle hemoglobina glikowana? Jest to, yy, tak jak w sumie nazwa wskazuje, hemoglobina, czyli ta zawartość, coś co niesie tlen, yy, połączone z yy, glukozą, tak? Czyli jeżeli yy, mamy dużo glukozy we krwi, to dużo hemoglobiny jakby łączy się w procesie glikacji yy, z hemoglobiną i to jest taki wyznacznik około trzech miesięcy kontroli glikemii, ponieważ mniej więcej tyle żyją nasze krwinki, czerwone krwinki, erytrocyty, czy yy, i w ten sposób po prostu mierzy się długofalową, długofalową kontrolę glikemii, dlatego też ten marker nie zmieni się, jeżeli się stresujemy badaniem czy cokolwiek, czy zjedliśmy wczoraj nawet większą kolację, tylko to jest długoterminowe badanie. Jest jeszcze takie krótsze terminowe fruktozamina, która też może tą glikemię pomóc nam kontrolować. No i też bardzo często wykonuje się krzywą glukozową insulinową. Tutaj bardzo przestrzegam przed tym, że krzywą glukozową insulinową powinno się nie, nie powinno się wykonywać częściej niż dwa razy w roku i powinna być ona zdecydowanie z zalecenia lekarza, ponieważ przy szczególnie tym spadku, ale też przy, nawet przy wzroście tej glikemii mogą być objawy no, złego samopoczucia i tak dalej, i tak dalej. Tutaj powinniśmy być pod opieką jakiegoś personelu. Bardzo ważne też jest, że jeżeli robimy takie badanie, to zawsze też glukozę z insuliną, bez sensu jest badać tylko glukozę. I bardzo ważne jest też to, że podczas badania nie można się stresować, nie można chodzić, nie można się ruszać, tylko mieć jakieś naturalne środowisko, bo zarówno, tak jak mówiłem, spacer będzie obniżał tę glikemię, stres będzie podwyższał i tak dalej, i tak dalej, więc o to oczywiście powinniśmy zadbać. Problemem też jest to, że no rzadko kto pije siedemdziesiąt pięć gramów, czy pięćdziesiąt gramów, czy, czy, czy no przeważnie siedemdziesiąt pięć gramów glukozy naraz i, i to jest problem, że ciało troszeczkę nieadekwatnie reaguje. Można też zrobić tak zwany test kanapkowy, że jemy swoje śniadanie w laboratorium i potem mierzymy po tym śniadaniu glikemię. Tutaj też idealnie jest mierzyć wyniki co trzydzieści minut, czyli na czczo trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt i sto dwadzieścia minut, czasem nawet też trzy godziny, to już w zależności od tej krzywej. No i jak interpretować tutaj krzywą? Glukoza idealnie, jeżeli nie przekracza w żadnym momencie stu dwudziestu, to jest naprawdę wynik idealny. Do stu czterdziestu jest, jeszcze jest akceptowalny, sto czterdzieści miligramów na decylitr i najlepiej jest jak po godzinie, yy, po dwóch godzinach jest niższa niż po godzinie, czyli na przykład po godzinie załóżmy, że mamy sto dwadzieścia pięć i potem ten poziom już troszeczkę spada, to jest też dobrze, ona nie powinna wzrastać. Jeżeli mamy Wykresy co pół godziny to też jest fajne, bo mamy taki bardziej dokładny tutaj tego wykres. Czasem się zdarza tak, że jak ktoś ma na przykład bardzo mocną reakcję na insulinę czy na glukozę, to ma bardzo mocny wzrost, bardzo mocny spadek i potem znowu jeszcze wzrost. Różne wyniki tutaj się zdarzają, więc to też do oczywiście indywidualnej interpretacji. A co do insuliny, uważa się, że nie powinna ona wzrastać więcej niż cztery pięć razy, czyli jak na czczo mamy pięć, to ona nie powinna dwudziestu pięciu maksymalnie przekraczać. Jeżeli mamy na przykład insulinę na czczo, nie wiem, siedem, a po godzinie czy po dwóch jest ona osiemdziesiąt pięć, to też już jest, jest problem bardzo często z hiperinsulinemią, to już w zależności od tego, jak zachowuje się też glukoza. No i jest też drugi problem, czyli hipoglikemii, czyli zbyt dużego spadku glukozy we krwi. Tutaj tę hipoglikemię powiedzmy, że diagnozuje się poniżej siedemdziesięciu miligramów na decylitr zarówno na czczo, jak i też po posiłkach. Tam stan zagrażający życiu, czy jakieś naprawdę objawy bardzo często występują poniżej pięćdziesięciu albo czterdziestu miligramów na decylitr. Co takie też wyniki widziałem i niektóre osoby nawet nie odczuwają tego, że mają taki niski poziom glukozy. Ale w każdym razie, jeżeli na przykład po tej, tej krzywej glukozowo-insulinowej po godzinie czy po dwóch bardzo często albo po trzech mamy poziom poniżej siedemdziesięciu, gdzieś tam sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, to jest to też bardzo ważna rzecz, o którą należy zadbać, bo to jest reaktywna tak zwana hipoglikemia, która tak samo może występować na czczo, że mamy bardzo niski poziom glikemii poniżej siedemdziesięciu. I to jest związane z tym, że nasze ciało nieodpowiednio reguluje właśnie poziom glukozy we krwi, nie ma jakby zasobów do tego. Tutaj jest wiele rzeczy z tym związanych, czy to z mojego doświadczenia jest to najczęściej stres, diety odchudzające, po prostu zła dieta, jakieś tam pomijanie posiłków i tak dalej, ogólnie zły styl życia, albo też przetrenowanie się, ponieważ ciało powinno normalnie, nigdy nie powinien ten poziom glikemii spadać tak naprawdę poniżej siedemdziesięciu, nawet jak pościmy dłuższy czas, to gdzieś tam ten poziom na jakimś powiedzmy siedemdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu powinien się utrzymywać. Jeżeli ten poziom glikemii spada, to coś w naszym organizmie się dzieje. I jeżeli ktoś ma hipoglikemię reaktywną, to jeżeli nie je dwie trzy godziny, to bardzo często ma takie objawy jak pocenie się, rozdrażnienie, drżenie rąk, bóle głowy, ogólnie czuje się bardzo źle i musi bardzo szybko zjeść coś bardzo często słodkiego, żeby ten poziom glukozy wyrównać. Tutaj pod tym względem zupełnie inne działanie jest niż pod względem insulinooporności. Przy insulinooporności, przy cukrzycy typu drugiego najważniejszy jest deficyt kaloryczny. Najważniejszy jest deficyt kaloryczny. Nieważne, czy dieta będzie bardziej oparta na węglowodanach czy tłuszczach. Jeżeli na tłuszczach, to zdecydowanie polecam tłuszcze nienasycone, ale musi być deficyt kaloryczny i odpowiednia podaż białka. Plus do tego oczywiście aktywność fizyczna jest mega istotna, sen jest mega istotny, redukcja stresu, cały styl życia. Tutaj pod względem indeksu glikemicznego różne są badania, powiedzmy, że to może być pomocne, ale nie jest to na pewno najważniejszy wskaźnik, tak jak deficyt kaloryczny. Więc to jest pod względem insulinooporności. Oczywiście są też różne suplementy pod względem insulinooporności, których już dzisiaj nie będę omawiał tak dużo, bo, yy, bo film i tak już będzie dosyć długi. Yy, I w ten sposób radzimy sobie z insulinoopornością. Tutaj też ilość posiłków nie ma takiego dużego znaczenia, ale na przykład też intermittent fasting czy tego typu rzeczy nie pomogą nam z samą insulinoopornością przez to, że po prostu nie jemy szesnaście godzin.
Ale jedzenie wcześniejszej kolacji bardzo często wpływa dobrze na nasz metabolizm. Z kolei przy hipoglikemii, szczególnie przy hipoglikemii reaktywnej, bardziej wskazane są regularne posiłki, cztery, pięć, sześć posiłków w ciągu dnia mniejszych, żeby ta glikemia nie było wzrostów i spadków, żeby to było bardziej ustabilizowane. Tutaj już rzeczywiście indeks glikemiczny i przetworzenie węglowodanów ma znaczenie, zdrowe tłuszcze i białko ma znaczenie, żeby tę glikemię po prostu stabilizować, plus redukcja stresu. Aktywność fizyczna może często być to mniej intensywna, bo tutaj bardzo często mamy problem z no, jakimś po prostu przetrenowaniem, przemęczeniem, brakiem snu i tak dalej. No i bardzo mocno od tego jest tutaj zależna też regeneracja. No i standardowo mówię o tym na początku, ale tym razem opowiem na końcu, że insulinooporność i cukrzyca typu drugiego oczywiście przyczyniają się mocno do nadwagi bardzo często, ale też bardzo mocno do stanów zapalnych. Jeżeli ta glukoza nie może dostawać się do komórek, jeżeli nasze adipocyty są wypełnione, zmienia się tutaj nasza mocno gospodarka hormonalna, wydzielają się cytokiny prozapalne, zwiększa się poziom leptyny, która po prostu ogólnie rzecz biorąc to wszystko zwiększa stany zapalne w organizmie, a jak wiadomo stany zapalne przyczyniają się do wszystkich chorób chronicznych. To jest mm, problem z insul-, insulinoopornością. Tutaj tak jakby y, regulacja masy ciała, odchudzanie i, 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 i regulacja tej glukozy dla naszego zdrowia jest po prostu kluczowa. Tutaj też wykazano, że jeżeli mamy takie problemy z nadmierną masą ciała, czy z, właśnie z insulinoopornością, wyrównanie tych rzeczy yy, bardzo dobrze przełoży się na nasze wyniki badań, praktycznie wszystkie, na nasze samopoczucie i tak dalej, więc tutaj schudnięcie i wyrównanie tej glikemii jest bardzo wskazane. Z kolei z drugiej strony hipoglikemia przede wszystkim będzie się odnosić do mózgu, ponieważ częste spadki glukozy, częsta hipoglikemia niestety wpływa negatywnie na strukturę mózgu i wpływa, że ten mózg funkcjonuje gorzej. Bardzo często osoby, które mają hipoglikemię, mają tak zwane dziury w pamięci, nie pamiętają różnych rzeczy, totalnie nie mogą się skupić i ogólnie ten mózg funkcjonuje bardzo słabo. Dlatego też pod tym względem, tutaj pod względem akurat mózgu, bardzo, do, bardzo ważne jest, żeby tę glikemię z kolei wyrównać, żeby ona nie spadała zbyt nisko i też żebyśmy nie mieli tych objawów. Co ciekawe, są osoby, które mają tę glikemię naprawdę niską, mają tę hipoglikemię, a nie mają objawów. To jest jakaś tam inna kwestia, ale jeżeli takie objawy mamy, to warto to kontrolować, warto tutaj też yy, to diagnozować, oczywiście też najlepiej pod kontrolą specjalisty. Tyle w tym filmie. Zapraszam do mojego newslettera, w którym też ciekawostki na temat kontroli glikemii, na temat pracy mózgu yy, wysyłam. Zapraszam na moją nową stronę internetową undra kropka p l i widzimy się jak zwykle za tydzień w niedzielę.